Pewnie wiecie, że słowo Abba pojawia się ile razy w Nowym Testamencie? Kto wie? Nie? Więcej? Ale przyznam się, że ja też tego nie wiedziałem, więc jestem cwany teraz, bo sprawdziłem. Pojawia się trzy razy. Abba się pojawia trzy razy w Nowym Testamencie. Raz Jezus, zwracając się słowami modlitwy do swojego niebiańskiego Ojca, mówi Abba, Ojcze. Dwa razy apostoł Paweł, kiedy mówi o naszych relacjach, jakie możemy mieć z Bogiem przez Jezusa w mocy Ducha Świętego, mówi o tym, że możemy zwracać się do Niego Abba, Ojcze. Niektórzy twierdzą, że to słowo Abba to znaczy tatusiu. Nie wiem, może tak, ale na pewno jest to określenie, które używano, aramejskie określenie, którego używano bardzo często w czasach, kiedy Jezus postawił swoją stopę na ziemi. I to określenie wskazywało na taką intymną, bliską więź, na szczególne, na szczególne relacje. Z jednej strony na relację, jaką ojciec miał ze swoim dzieckiem, albo też nauczyciel ze swoimi uczniami, bo uczniowie też zwracali się czasami w taki sposób, ale też relację, jaką dziecko mogło mieć ze swoim ojcem. I wiesz, kiedy czytam Biblię pod kątem ojca, od którego, jak już powiedziałem wcześniej, bierze początek wszelkie ojcostwo, to nie mogę nie myśleć, znowu zrobiłem sobie takie zestawienie tego, co, co to znaczy, że ja jestem dzieckiem mojego ojca. Czyli ty jesteś dzieckiem, jesteśmy dziećmi naszego niebiańskiego ojca. To znaczy, że on nas zaadoptował do swojej rodziny, że nas chroni, że troszczy się o nas, że błogosławi nam, że wspiera nas, że nas prowadzi, że nas nie opuszcza, że jest z nami zawsze, że jest Bogiem dającym, że daje nam wszystko to, co dobre, wszystko to, co najlepsze. To nie jest wyczerpująca lista, to, to jest takie krótkie zestawienie tego, co mamy dzięki temu, że mamy relację z naszym niebiańskim Ojcem. I to się też przekłada na to, w jaki sposób my funkcjonujemy w kontekście naszych rodzin, jako mężowie, jako ojcowie, jako matki, mając, mogą mieć odpo- mogąc mieć odpowiednie relacje z dziećmi. Chciałem zaprosić tutaj, dzisiaj będzie dwóch ojców zapraszających swoje dzieci, bo będzie Janusz, który zaprosi córkę za, już za moment. Ja zaproszę naszego syna, najstarszego Bartka, bo pomyślałem sobie, że to jest fajna okazja, skoro całe nabożeństwo oscyluje wokół dzieci, żeby Bartek, nie wiem, czy razem ze Esterą, czy sam, ale żeby powiedział kilka słów o tym nowym etapie, który od kilku dni, który, w którym są w swoim życiu. Także Bartek, zapraszam cię serdecznie.
Witajcie, to ja sam, Estera tam z tyłu zostanie. Myślę, że niektórzy z was mnie znają, moją żonę znają. Dla tych, co nas nie znają, to się przedstawię. Ja jestem Bartek, to jest mój tato, tak jak wspomniał, a tam z tyłu jest moja żona Estera, trzyma takiego maluszka na rękach. To jest nasza Sara, ma półtorej roczku, mamy jeszcze Tymka, który ma pięć latek.
No i właśnie, i mamy jeszcze jednego szkraba. O tym chcę powiedzieć. Jesteśmy tutaj z wami, tak jak planowaliśmy po części, bo dwa tygodnie temu zaplanowaliśmy sobie, że przyjedziemy, odwiedzimy was w ten weekend. Natomiast to, czego nie zaplanowaliśmy sobie, a się wydarzyło bardzo świeżo, to nie zaplanowaliśmy, że będziemy tutaj z wami z małym Adasiem, który ma pół roczku. To jest chłopczyk, który od piątku jest z nami w pieczy zastępczej. Myśmy razem z żoną przygotowali się już od jakiegoś czasu do tego, żeby wziąć jakieś dziecko w pieczę zastępczą z myślą o późniejszej adopcji. Um, zaraz chcę powiedzieć o tym, co nami kierowało, co sprawiło, że się zdecydowaliśmy. Natomiast chcę tak naprawdę też podzielić się tą radosną nowiną, że jest z nami Adaś, chłopczyk, który teraz staje się niejako częścią naszej rodziny, dla którego będziemy mogli um, być, um, no, generalnie dla którego będziemy mogli tworzyć dom. E, nie będę długo mówił, dlatego że to wszystko jest bardzo świeże. Powiem o tym, co spowodowało, że się zdecydowaliśmy na taki krok, bo myślę, że dla wielu to może być nieoczywiste, nawet szalone. Um, można taką mieszankę um, odczuć ludzi, e, obserwować. Z jednej strony nawet w świecie, w pracy ludzie patrzą z takim podziwem, że, że wow, zdecydowaliście się. Z drugiej strony tak, patrzą z przerażeniem na zasadzie, czy wiecie, co was, co was czeka. Um, to, co nami kierowało, żeby się zdecydować na ten krok, mając dwoje biologicznych własnych dzieci, to, to kilka rzeczy. Jedną z nich jest to, że jeszcze zanim się pobraliśmy ze Esterą, to liczyliśmy się z tym, że może być tak z, z różnych medycznych względów, że nie będziemy mieli swoich dzieci i powiedzieliśmy sobie wtedy, że bylibyśmy gotowi obydwoje adoptować dziecko, bylibyśmy na to otwarci. Natomiast Pan Bóg dał nam dwójkę własnych biologicznych dzieci, więc w ten sposób błogosławił. Natomiast gdzieś ta myśl pozostała z tyłu, trochę takie pragnienie, żeby, żeby przysposobić jakieś dziecko. I mając tą dwójkę, kiedy myśleliśmy o tym, żeby może jeszcze powiększać rodzinę, to zdecydowaliśmy, że to chyba nie jest jednak dobry krok, żeby mieć swoje własne trzecie biologiczne dziecko. Pan Bóg zaszczepił wcześniej w naszych sercach takie pragnienie, żeby przysposobić jakieś dziecko. I kierowaliśmy się też tym, że z różnych medycznych względów to było niewskazane, żeby Estera zachodziła w kolejną ciążę, więc stwierdziliśmy, że Pan Bóg może w takim razie tutaj otwiera drogę do tego, żebyśmy przyjęli jakieś dziecko. Kierował mną, myślę, w dużej mierze i, i moją żoną też fragment, który może być wam dobrze znany, z Jakuba jeden dwadzieścia siedem, wydaje mi się, gdzie jest mowa o tym, wyciągnę to sobie, żeby nie przekręcić.
Jakuba jeden dwadzieścia siedem. Czystą i nieskazitelną bogobojnością w ocenie Boga Ojca jest nieść pomoc sierotom i wdowom w ich ucisku i strzec się z plamienia ze strony świata. No, Adaś nie jest do końca sierotą, bo ma mamę biologiczną, bo że ta mama nie jest w stanie sprawować nad nim opieki, więc myślę, że wpisuje się w to, o czym mówi ten fragment, jakby dziecka, które potrzebuje pomocy, które samo sobie nie poradzi w życiu. Um, no, my w naszym życiu czujemy się przez Pana Boga obdarzeni na wiele sposobów. E, osobnym świadectwem jest to, że, że mamy dom duży, którym Pan Bóg nam pobłogosławił jakiś czas temu. Um, ja miałem wcześniej też problemy ze zdrowiem, ale Pan Bóg w ostatnim czasie pobłogosławił i, i dał to zdrowie, przywrócił mi to zdrowie, więc to też są osobne świadectwa. Tutaj się skupię tylko na, na Adasiu. Więc chcemy wykorzystywać to, co Pan Bóg nam daje w taki sposób, żeby On sobie odbierał chwałę. Myślę, że On sobie odbiera chwałę wtedy, kiedy inni ludzie też wokół patrzą i mówią: wow, zdecydowaliście się na taki krok. Wydaje mi się, że o to mniej więcej też, też chodzi w tym, w jaki sposób my jako ludzie wierzący powinniśmy zadziwiać w taki pozytywny sposób, zadziwiać ten świat ludzi wokoło nas. E, no, mamy to pragnienie, chęć, by dla Adasia stworzyć dom i by dać mu szansę, której może mógłby nie dostać, gdyby, gdyby nie trafił do naszego domu. Um, więc to wszystko jest bardzo świeże. Możecie się modlić w jaki sposób? No, na pewno możecie modlić się o, o siły dla nas, o wytrwałość, bo liczymy się z tym, że przed nami wyzwania. Myślę, że nie mamy takiego, nie patrzymy przez różowe okulary, e, aczkolwiek to też jest niewiadomo, po prostu nie wiemy, co nas czeka, nikt nie jest w stanie nam do końca powiedzieć. E, to jest taki moment, kiedy uczymy się też, myślę, ufać Panu Bogu, bo <laughs> wiecie, zanim przyjęliśmy Adasia, to byliśmy w takim miejscu życia wygodnym, powiedziałbym, gdzie już dwójka dzieci takich w miarę um, samodzielnych, z Sarą już można się porozumiewać, ona też już komunikuje, jakby duży dom, dobra praca. O co się tu modlić w zasadzie? No można dziękować Panu Bogu za, za wszystko, jak nam błogosławi. To jest taki moment, który na nowo uczy modlitwy na kolanach, tak myślę, bo to jest kompletna niewiadoma i ta niewiadoma z jednej strony przeraża, z drugiej strony popycha do tego, żeby się modlić i prosić Boga, żeby tutaj wspomógł nas i wyposażył. Więc chyba tyle tutaj zakończę.